Ciasto cytrynowe. Na początek ocieram skórkę z trzech cytryn. Wcześniej je bardzo dokładnie umyłam, wyparzyłam, a teraz ścieram z nich skórkę na drobnych oczkach tarki. Dodaję cukier i palcami rozcieram, żeby nie było grudek. Z cytryn wyciskam sok. Usuwam pestki. W tych moich było bardzo dużo pestek, no i usunęłam je potem łyżeczką. Do cukru ze skórką cytrynową dodaję trzy jajka i zaczynam ucierać je przy pomocy miksera. W międzyczasie wlewam sok z cytryny, miksuję, aż masa będzie jasna. Następnie dodaję pół szklanki oleju i jogurt. I znowu wszystko razem miksuję, tylko do połączenia składników. Wszystkie składniki ciasta powinny być w temperaturze pokojowej. Dlatego i jogurt, i jajka wyjmijcie troszkę wcześniej z lodówki, żeby nabrały takiej właśnie temperatury pokojowej. Dzięki temu mamy pewność, że ciasto nam nie opadnie, nie zrobi się zakalec. Teraz dodaję do ciasta mąkę połączoną ze szczyptą soli, proszkiem do pieczenia i sodą. Wszystko znowu miksuję, ale do, tylko do połączenia składników. Nie miksuję zbyt długo. Kiedy składniki zrobią się jednolite, mieszam jeszcze chwilkę łopatką i ciasto jest gotowe. Tak wygląda odpowiednia konsystencja ciasta. Teraz możemy wkładać je do foremki. U mnie dwadzieścia dwa na dwanaście centymetrów, taka średniej wielkości keksówka. Piekarnik rozgrzewam do stu siedemdziesięciu pięciu stopni z termoobiegiem i ciasto piekę pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut do suchego patyczka. W międzyczasie przygotowuję syrop cytrynowy. Cukier łączę z wodą i sokiem z cytryny, zagotowuję, mieszam do chwili, kiedy rozpuści się cukier. Wtedy zmniejszam płomień i jeszcze pięć do dziesięciu minut gotuję go bez przykrycia, po to, żeby trochę zgęstniał. Następnie zdejmuję i odstawiam.
Gotowy syrop będzie miał konsystencję taką le-, znacznie mniej lejącą, ale w trakcie stygnięcia jeszcze nam trochę zgęstnieje, także nie martwcie się, tak powinien wyglądać. Ciasto, które nie musi być całkiem zimne, może być jeszcze leciusieńko ciepłe, nakłuwam patyczkiem i teraz polewam je również ciepłym, nie zupełnie zimnym, ale nie gorącym, ciepłym syropem. Zobaczcie, on już jest rzeczywiście taki syropowy, czyli znacznie nam zgęstniał, ale pięknie się polewa na nim ciasto, rozsmarowuję i pozostawiam do całkowitego wystygnięcia. Jeśli lubicie, ciasto można również polukrować, ale wtedy ono już zrobi się bardzo, bardzo słodkie, więc to zależy od Was. Można pozostawić tak jak ja, już ciasto tylko polane syropem lub dodatkowo jeszcze polukrować. Zimne ciasto kroję na takiej średniej grubości plastry. Jest naprawdę przepyszne, bardzo polecam.